Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. <laughs> No tak, chciałoby się z tym głosem, ale w tym sezonie mamy chyba do czynienia z najlepszą wersją Bella Ciao, jeżeli chodzi o cały serial. A dzisiaj o La Casa de Papel, czy też Domu z papieru. Finał.
I don't care at all. I am lost.
Muszę Wam przyznać jedno przy tym sezonie, że tak naprawdę przez cały przekrój y, wszystkich sezonów towarzyszyła mi skrajna gama emocji i uczuć. Wprawdzie miało to pewne tendencje do stania się telenowelą w którymś momencie, aczkolwiek nie dało się odmówić pewnych niepodważalnych zalet tego serialu, o których dzisiaj Wam powiem.
¿Qué dijiste?
Co powiedziałeś?
¿Qué dijiste?
To, co mnie uderza na samym początku i to, co wydaje mi się było lepiej pokazane w pierwszych dwóch sezonach niż w ostatnich trzech, to to, że od pewnego momentu zaczyna się mieć wrażenie, że tak naprawdę scenariusz jest pisany pod przewodnictwo profesora. To nie jest tak, jak to chcą twórcy przedstawić usilnie, że profesor ma po prostu wszystko przemyślane i przygotowane na każdy możliwy, każdą możliwą ewentualność. Raczej to wygląda tak, że po prostu fabuła idzie tam swoim nurtem i w pewnym momencie, ha, dajmy, że profesor na to wpadł wcześniej i się na to przygotował.
Is he though?
Tym milej byłem zaskoczony w, przy akcji z synem Berlina, tak naprawdę, przy końcówce tej drugiej części ostatniego sezonu. To, o czym wspominałem wcześniej, a teraz rozwinę, to to, że ten serial ma to do siebie, że potrafi tak walnąć prosto w emocje, w uczucia. I cały serial generalnie tak miał, piąty sezon tutaj nie jest wyjątkiem. Profesor nas uderza mocno w emocje, opowiadając o swoim ojcu. Tak samo robi to oświadczając się Raquel, czy też Lizbonie. I stoi to w zajebistej kontrpozycji do postaci, które tak naprawdę zaczynają zdobywać zdolności komandosów. Im <laughs> więcej sezonów, tym oni są bardziej wprawieni. I wiecie, w pewnym momencie zaczęło to przypominać Szybkich i Wściekłych, nie? Na początku parę tam początkowych filmów traktowało tak naprawdę o wyścigach ulicznych samochodowych. Natomiast potem ci ludzie zaczęli zdobywać zdolności superbohaterskie i nie wątpię, że gdyby było więcej sezonów Domu z papieru, to też by w tą stronę szło. Oczywiście są pewne różnice, no Szybcy i Wściekli, tak naprawdę dla nich samochody stały się takimi samymi gadżetami jak te dla Batmana. Yy, tutaj praktycznie cała ekipa była przygotowana na wszystko. Miała pod dostatkiem amunicji, miała pod dostatkiem y, czasu wolnego tak naprawdę, bo każdy z nich miał sobie czas tak naprawdę, żeby poleżeć, porozmyślać o życiu albo o nim porozmawiać z innym członkiem drużyny. I tak, pod tym względem jest to najbardziej lightowy napad świata. No, jest tutaj opcja, żeby po prostu pogadać sobie z kimś, jest opcja, żeby sobie morfinę pierdolić. I to jest właśnie Dom z papieru. Dom z papieru, który pokazuje nam sceny chwytające za serce, sceny pełne akcji, trzymające nas w napięciu.
aż po sceny skrajnie absurdalne, nieprawdopodobne i przypominające nam, że tak naprawdę to jest dzieło dla telewizji, telewizji internetowej w tym przypadku, a nie coś, co faktycznie miałoby jakieś pokrycie w rzeczywistości. Bo taka akcja na przykład ucieczki profesora Sierry w drugiej połowie piątego sezonu, no mnie osobiście, przyznam wam szczerze, zmęczyła, bo po pierwsze to za długo trwało, po drugie, po drugie to było no
One eternity later.
mocno naciągane, to chyba jest dobre słowo. Miałem też takie skojarzenie z tą jedną komandoską, która została tam w banku, która miała za zadanie tak naprawdę zrobić trzy wejścia do środka i przy okazji jeszcze zneutralizować kilku tam z, z naszej ekipy. Wydaje mi się, że to taki hiszpański odpowiednik Rondy Rousey, którą gdzieś tutaj umieszczę, zapewne tutaj. Ona pojawiła się chociażby w Niezniszczalnych, pojawiła się także we wspomnianych Szybkich i Wściekłych i generalnie widzę, że ona zapoczątkowała taką tendencję, by wrzucać gdzieś tam ludzi związanych ze sportem walki do właśnie filmów. No chociażby największą gwiazdą jest Dwayne The Rock Johnson. O ile oczywiście wolną Amerykankę i ustawiane rzucanie się po macie, pozorowane ciosy można uznać za sporty walki, ale okej, niech będzie. Chłop wygląda jak, nie wiem, cztery razy ja, więc myślę, że można mu to wybaczyć. Jeżeli chodzi o takie wizualne aspekty, to nawet gdzieś tam na Instagramie wrzuciłem, na co Was serdecznie zapraszam oczywiście, takie krótkie Instastory, które najbardziej zwróciło moją uwagę właśnie tutaj wizualnie. Chodzi mi o ten flashback Berlina. Flashback Berlina, który tutaj, jeżeli oglądaliście, to wiecie, jak się kończy, że tak naprawdę on celowo tam się oddaje w ręce, w ręce władz. Dlaczego? To tego nie będę mówił, jeszcze za wcześnie chyba po premierze. Natomiast no to takie złote świecenie i generalnie ten filtr bardzo mi się spodobał i to było coś wyjątkowego, jeżeli chodzi o ten serial. <laughs> Wyjątkowe także było, chociaż nie wiem w jakim aspekcie, ta początkowa animacja z no, tej drugiej połowy, z początku z piątego sezonu, kiedy pokazywano, jak to złoto tak naprawdę trafiło na naszą ziemię, jak jest ważne i taka krótka jego geneza. No przyznam wam szczerze, że ten serial chciałby coś więcej pokazać. Momentami to bywa zabawne, ale ja na przykład doceniłem twórców, że im się chciało i chcieli to jakoś tak rozdmuchać tą swoją hiszpańską kinematografię, ponieważ no nie da się ukryć, że La Casa de Papel to jest y, najlepsze ich dzieło od dłuższego czasu i tak naprawdę ogólnoświatowe. I wiecie, tymi zabiegami, o czym tutaj wspomniałem, to oczywiście nie jest tak, że tylko Berlin się pojawia, ponieważ pojawiają się tak naprawdę wszyscy członkowie ekipy.
Z pierwszego, z drugiego sezonu jeszcze. Takimi zabiegami trochę się robi hiszpańską telenowelę, ponieważ wiem, że ma być spin-off, gdzie Berlin będzie główną postacią, spin-off oczywiście sprzed wydarzeń z pierwszego sezonu, z serialu ogólnie. No i fajnie, znaczy dla mnie to jest takie trochę dojenie złotej krowy, która już powoli przestaje być złota, a zaczyna być miedziana. Ale oczywiście w Hiszpanii to łykną. Pytanie jak na całym świecie, no tu może być problem, aczkolwiek no ta, to rzeczywiście zrobiła się dosyć potężna firma i marka, więc to się może dobrze sprzedać. Aczkolwiek, no wiecie, moim zdaniem, nawet jeżeli pojawia się, pojawiają się jakieś postaci, które zmarły we flashbackach, tak często jak to jest pokazane w Domu z papieru, to y, trochę traci ten impet ta ich śmierć, to szczególne wydarzenie, jakie, jakie było pokazane przecież w serialu tak naprawdę. Yy, I bo my nie, nie tęsknimy za tymi postaciami, nam ich nie brakuje, bo wiemy, że na przykład miniesz pięć czy sześć odcinków, wprawdzie akcja się dzieje w zupełnie innym czasie, yy, ale te postaci gdzieś tam są i mamy nowe wydarzenia z nimi związane. I pomimo, że między innymi właśnie takie zabiegi są stosowane yy, i to zaczyna przypominać brazylijskie telenowele, to gdzie jak gdzie, ale akurat w Polsce, gdzie królował zbuntowany anioł, to niekoniecznie źle się kojarzy. Raczej bym powiedział, że tak neutralnie. To jest takie, takie kino po prostu pewnego rodzaju, które jednak dużej ilości osób może podchodzić, bo nie mamy z tym styczności tak często tak naprawdę. Ja na przykład oprócz Milagros i Zbuntowanego Anioła uwielbiałem oglądać też takiego aktora, którego gdzieś tam znajdę i wam wrzucę. On występował w dwóch fajnych serialach. Pierwszy no to był tam serial o trzech braciach, którzy pamiętam co odcinek się tłukli, a wiecie, że telenowele brazylijskie to tak sto pięćdziesiąt odcinków to jest taka średnia. To w drugim serialu już pojawiał się jako reinkarnacja. I teraz wyobraźcie sobie, że żona tam jest tego starszego gościa na przykład niewierna, yy, dogaduje się ze swoim kochankiem, żeby zabić swojego starszego męża i dusza tego starszego męża trafia do ciała tego gościa, którego wam pokazywałem. I on tam oczywiście rozwiązuje ten cały spisek. W ogóle wyobraźcie sobie to, reinkarnacja w brazylijskiej telenoweli. I do tego dwunasto- lub trzynastoletni ja oglądający to i zajawiony jak na pieniądze z komunii. No ale wracając do głównego nurtu, bo znów trochę odpłynąłem. Tokio. Jezus, no Tokio, jak mi nie brakuje Tokio. Wydawało mi się, że to była taka najjaśniejsza gwiazda tej produkcji i uśmiercono ją tak naprawdę tylko po to, żeby zszokować widza, że wiadomo było, że ktoś tam z tych głównych postaci musi zginąć. Wydawało mi się, że profesor no niekoniecznie powinien. Nie była to odpowiednia osoba do, do śmierci w serialu, więc postawiono na Tokio. I wydaje mi się, że ona padła ofiarą po prostu takiego zabiegu, który miał na celu ym, to, że dobra, są twórcy na przykład, nie? Mamy dwie opcje. Albo rezygnujemy z tej y, telenowelskiej formuły, albo szokujemy widza poprzez śmierć jednego z głównych bohaterów od pierwszego sezonu. I co wybieramy?
I tu wychodzi też największy plus tego serialu, bo my to przeżywamy dlatego, że te postaci tak naprawdę zostały bardzo dobrze wykształcone. W ogóle kreacja, charaktery postaci to jest chyba jeden z największych i najmocniejszych plusów, jeżeli chodzi o cały ten serial. A było do przewidzenia, że jeżeli będziemy mieli do czynienia z ostatnim sezonem, to tak naprawdę te postaci będą podkręcone już do granic. No i takie podkręcenie to jest ten mistycyzm, który, jak widziałem po śmierci Tokio, ludzie mówią, wiecie, że w momencie, w miejscu śmierci, gdzie jak dana osoba zmarła, jeszcze przez chwilę utrzymuje się jej dusza, nie? I jak, te, jak reszta członków ekipy zaczyna trafiać w to miejsce, gdzie Tokio zginęła, no to nagle gdzieś tam echem przetacza się jej głos.
Damn!
To mi z kolei przypomina taki zabieg z pierwszych trzech sezonów Wikingów, ponieważ Wikingowie stawiali tam generalnie na realizm, jeżeli chodzi o przedstawianie bohaterów. Potem oczywiście odpłynęli, natomiast gdzieś tam jakieś podszepty można było sobie dopowiedzieć, to albo jakieś fatamorgany głównego bohatera, albo rzeczywiście tam jakiś mistycyzm jest. I chcieli to zrobić w La Casa de Papel. Po hiszpańsku oczywiście w taki sposób trochę kiczowaty, aczkolwiek grający mocno na emocjach. Nam pozostaje wierzyć, wierzyć tym mitycznym ludziom, którzy mówią, że w miejscu śmierci jeszcze tam ta dusza tego człowieka utrzymuje się jakiś czas.
Tak. Otóż nie.
Trochę mi się tylko nie podobało tak jakby zbagatelizowanie tego związku Tokio z Rio przez coraz większą i coraz większą liczbę wspominek poprzedniego związku Tokio. To znaczy, jak już to zaczęło się pojawiać, to ja już wiedziałem, że los Tokio powoli zaczyna się robić przypieczętowany. Natomiast przez to, że lubiłem tą postać, po prostu się z tym nie zgadzałem podświadomie. Natomiast, no tak jak mówię, nie podobało mi się to, dlatego że ta, ten ich związek, ta ich miłość była za dobrze prowadzona moim zdaniem przez te wszystkie sezony. Fakt faktem, trochę jej odwaliło <laughs> początkiem trzeciego sezonu. Dlatego właśnie ta cała akcja się między innymi po, po, pojawiła na horyzoncie. No ale ona, dla niej, po prostu ona przez te trzy sezony, czy tam cztery, zaczęła mówić cały czas tylko o Rio. To był ich wspólny temat. Natomiast jeżeli w piątym zaczyna nagle sobie wspominać, jak to było kiedyś, że w sumie to jej szkoda, trochę to było wymuszone. Cieszę się, naprawdę się cieszę, że twórcom ym, udało się znaleźć sposób na to, żeby tego łysego odjebać. Gandia się nazywał, czy jakoś tak. I w ogóle wiecie, w pierwszej połowie tego piątego sezonu ja wiedziałem, że jeżeli pojawiła się tak jakby kontrekipa, znowu się posłużę alegorią do Szybkich i Wściekłych, tak jak była w piątym sezonie yy, tego jednego pierwszego z braci Shaw, yy, no to ta ekipa musi w pewnym momencie się ze sobą zderzyć. Do tych zderzeń oczywiście dochodzi w hiszpańskim stylu, czyli oni niejednokrotnie gdzieś tam się zapędzają w ślepe uliczki, potem z nich wychodzą. No ale ta konfrontacja następuje kilkukrotnie. Natomiast wiedziałem, że nawet w, takiej, w tego typu serialu musi w końcu ktoś zginąć z jednej ze stron.
Nie można bez końca zabijać członków drużyny z naszej ekipy, bo nie byłoby za chwilę czego oglądać, tak? Nie byłoby żadnego wydźwięku, a przede wszystkim happy endingu. Więc wiedziałem, że twórcy muszą znaleźć jakiś sposób na to, żeby pozbyć się y, chociażby znakomitej części z tej ekipy przeciwnika. Z tej dobrej ekipy tak zwanej, natomiast nie głównych bohaterów. No i tak się rzeczywiście stało. Niestety kosztem Tokio akurat. Natomiast cieszę się, bo to jest bardzo tak naprawdę mądry wybieg. Oczywiście nie narzekałbym, gdyby tam leżała inna osoba niż Tokio. Chociaż ta akcja z jej postrzeleniem to też była... No kiczowata to jest najdelikatniej, jak jestem w stanie to ująć. Ale rzeczywiście, no ona wyciągając te zawleczki, biorąc, zabierając ze sobą tych pięciu czy sześciu żołnierzy, to tak naprawdę była jedna opcja, bo ona przez to nie zostałaby oskarżona, a w końcu jakby nie było, no ludzie zginęli, nie? Trzeba by się tłumaczyć przed opinią publiczną, więc bardzo mądry zabieg. I w zasadzie takich mądrych zabiegów obserwowałem im więcej, im było bliżej końca. W sensie ostatnie trzy odcinki, kiedy rzeczywiście pojawił się ten syn Berlina, no to był ten dom z papieru w tym starym, klasycznym stylu, który my znamy, gdzie rzeczywiście to było wszystko przemyślane, miało sens i trzymało się kupy. No tylko szkoda, że się pozbyto tych żołnierzy kosztem, no sami wiecie kogo. Gdybym miał tak podsumować, w kilku słowach się oczywiście nie da podsumować czegoś takiego, bo to jest, pomijając, że pięć sezonów, to jednak no, wniknęło w umysły wielu odbiorców. Im większe było zainteresowanie ze strony fanów, tym większa kampania reklamowa była i to przybierała na sile, na sile. Aczkolwiek wiecie, no są takie momenty, kiedy raczej bym powiedział, że to taka hiszpańska bajeczka dla nastolatków. Pomysł oczywiście był zajebisty na samym początku. Aczkolwiek zaczęło się tam pojawiać tyle absurdalnych scen, też mimo że no, jestem fanem koniec końców, tak bym się zdefiniował Domu z papieru, to wydaje mi się, że jednak temu sezonu, sezon, temu serialowi przysłużyłoby się, gdyby jeden sezon był mniej. Gdyby to się skończyło na czwartym sezonie. Bo właśnie te absurdalne sceny kładą trochę klimat i impet tego serialu i przez to pozostaje szokowanie śmiercią i dlatego właśnie pożegnaliśmy się z Nairobi i Tokio. I mimo że ten impet trochę stracił na sile, to tak naprawdę y, tym cieplej powitałem y, te ostatnie trzy cztery odcinki tej drugiej części. Dlatego, że spodziewałem się, że ten syn Berlina, on tam nie jest wprowadzany po prostu, żeby robić ładne, ładne tło dla flashbacków, on tam jest wprowadzany, bo ma jakąś rolę do odegrania prędzej czy później. No i rzeczywiście twórcom tu udało się mnie zaskoczyć. No i to, co napomykałem tutaj wcześniej, nie da. Nie da się odmówić temu serialowi tego, że te postaci są świetnie nakreślone, że każda jest wyrazista, że jeżeli oglądać ten serial będzie jakaś większa grupa ludzi, to myślę, że jakieś swoje cechy w którymś z tych bohaterów odnajdzie. A przede wszystkim nawet jeżeli do tego nie dojdzie, to każdy z nas będzie miał swojego ulubieńca, każdy z nas będzie miał kogoś, kim, komu kibicuje I będzie taki moment, że będziecie siedzieli i napinali mięśnie na dupie albo gdziekolwiek indziej w napięciu, co się zaraz wydarzy, bo ten serial ma to do siebie. Zaś ostatnie sceny tak naprawdę uruchomiły we mnie takie emocje, gdzie przystępując do czy to pierwszej części piątego sezonu, czy drugiej, nie spodziewałem się, że ten serial wywoła. No, pożegnanie było bardzo emocjonalne. Fakt faktem to ich, ten ich ratunek, to ich wyjście z tego, z tego banku, wydaje mi się, że było logiczne, aczkolwiek trochę takie zawiłe, bym powiedział. Jest to produkcja, która miała swoje wzloty i upadki, ale tak naprawdę jak każda przygoda, to nie jest tak, że każda przygoda ma tylko same wzloty albo same upadki. To zawsze jest coś takiego, co się po jakimś czasie wspomina. I koniec końcu, końców liczy się końcowe wrażenie, takie ogólne, które w moim przypadku jest na przykład pozytywne. Bo właśnie przez wzgląd na to, co tutaj mówiłem, o tej oryginalnej konstrukcji, o ciekawym, niebagatelnym pomyśle, o bohaterach, o y, całym tym zamyśle, całej koncepcji, y, to, je, to są rzeczy, które się bronią, niezależnie od jakichś tam mniejszych czy większych głupotek pobocznych. A najśmieszniejsze jest to, że zarówno te kiczowate, naciągane elementy, jak i te trzymające w napięciu, y, ponieważ zżyliśmy się z bohaterami, koniec końców bardzo dobrze ze sobą grały. I wiecie co? Chyba będę tęsknił za tym serialem. To znaczy, nie wydaje mi się, żebym na pewno przeżywał tak samo przygody Berlina, o tym spin-offie tak zwanym, co wam mówiłem. Chociaż pewnie pojawią się tam te postaci, które znamy z, z napadu w Mennicy. Aczkolwiek dla mnie to jest hit, żeby zżyć się nawet z postacią, która jest introwertycznym okularnikiem z tajemnicami i wieloma ukrytymi talentami. Bo tak naprawdę co czuliście w momencie, kiedy mamy flashback z tej ich imprezy przed napadem i widzicie profesora, który popija, pali i zaczyna tańczyć? Tak naprawdę przy nim wyblakły w tym momencie wszystkie postaci, które gdzieś tam błyszczą normalnie w, we wszystkich innych odcinkach.
It's Britney, bitch.
Tyle mojego, jeżeli chodzi o Dom z papieru, czy też La Casa de Papel. Bardzo jestem ciekawy Waszych opinii. Piszcie je w komentarzach, piszcie Wasze opinie odnośnie zarówno całego serialu, jak i ostatniego sezonu. Na wszystkie komentarze czytam, do wszystkich się odnoszę, jeżeli jest taka potrzeba. A przede wszystkim jestem ciekawy tego zdania Waszego. Tyle mojego. Dzięki Wam za uwagę i do następnego.